Kluczem do utraty wagi jest kontrola tego, co jesz.
Dlatego musimy zacząć liczyć kalorie. Nie bójcie się, to nie jest tak źle i wiem, że pewnie nieraz słyszeliście, że stary, nie musisz wcale liczyć kalorii, po prostu jedz mniej, więcej się ruszaj i wszystko będzie dobrze, ale gówno prawda, nie będzie. Bo prawda jest taka, że możesz nawet dużo się ruszać, a będziesz jadł jakieś gówno, którego nie będziesz świadomy i będziesz dalej ty. Dlatego polecam pobrać sobie jakąś apkę, która będzie nam te kalorie liczyła. Takie apki bardzo często mają wbudowany kalkulator zapotrzebowania kalorycznego. Jak już będziecie mieli tą apkę, to postarajcie się jeść o piętnaście procent mniej niż macie zapotrzebowanie kaloryczne. Ja dodatkowo będę starał się zrezygnować ze wszystkich cukrów, no może nie, niekoniecznie ze wszystkich, ale chodzi o to, żeby jeść jak najmniej węglowodanów. A więc taka będzie dieta trochę keto i wiem, że mi się uda, kurde. Codziennie postaram się dodawać to, co jadłem, ile to miało kalorii, jakie wartości, w sensie ile białka, węglowodanów i tłuszczu. Nie będę raczej pokazywał tego, jak to przyrządzam, bo myślę, że gówno was to raczej obchodzi, jak robię coś takiego, ale jakby było inaczej, dajcie znać, to po prostu będę wam to pokazywał. I pamiętajcie, że to nie musi być trudne wcale, to po prostu musisz zacząć się orientować w tym, co jesz i po prostu stopniowo to troszkę redukować. Wczoraj i dzisiaj jadłem jeszcze normalnie i dzisiaj jak rano weszłem na wagę, to zobaczyłem coś takiego. Myślę, że ograniczenie się tylko do dwóch posiłków będzie też po prostu mniej czasochłonne, tak? Bo jeśli powiedzmy zrobię sobie sałatkę do pracy, która zajmie mi dosłownie dziesięć minut, a później sobie wrócę do domu, wrzucę jakieś mięso do piekarnika, co zajmie mi kolejne pięć dziesięć minut, to będę miał kupę czasu i będę mógł się opierdzielać tak jak lubię.